Czy w śląskiej tożsamości, która od zawsze wyrastała z kopalni, z węgla, jest w ogóle miejsce na zieloną energię, na zieloną gospodarkę?
Jak najbardziej w śląskiej tożsamości jest miejsce na zieloną gospodarkę, bo śląska tożsamość to nie tylko tożsamość oparta na węglu, ale tak naprawdę tożsamość oparta o nowoczesność. I dzisiaj zielona energia, przemysł skupiony wokół zielonej energii to właśnie idealny przykład nowoczesności, czy w Europie, czy na świecie. I jak najbardziej jest na to miejsce na Śląsku. Co ważne, w całym górnictwie dzisiaj pracuje około 70 tysięcy osób, w samych Katowicach to jest około 3 tysięcy osób. Przy bezrobociu w mieście w wysokości około 1%, tak naprawdę to obciążenie tym górnictwem, nazwijmy to, nie jest wcale już dzisiaj takie duże. I dzisiaj przeciętny katowiczanin już z dawnym przemysłem górniczym się specjalnie nie identyfikuje. Natomiast oczywiście musimy mieć z tyłu głowy to, że wszelkie zmiany nie mogą przebiegać nagle i dobrze, jeżeli zaplanujemy sobie już to docelowe odejście od górnictwa w jakimś takim akceptowalnym społecznie harmonogramie.
Podejście do zielonej transformacji jest oparte na dwóch skrajnościach, na skrajnym pesymizmie i na skrajnym optymizmie. Jak wygląda na Śląsku, w Katowicach budowanie tak zwanej zgody społecznej dla zielonej transformacji?
Czy temat zgody społecznej jest bardzo mocno związany z indywidualnym przypadkiem miasta albo terytorium, bo rzeczywiście jest tak, że mamy miasta bardziej górnicze czy miasta mniej górnicze. Generalnie Katowice są właśnie w tej grupie miast już dzisiaj dużo mniej górniczych. Wcześniej mieliśmy tutaj około, czy pracowało w Katowicach 8 kopalń, dzisiaj to już jest właściwie tylko jedna kopalnia, druga tylko fedruje pod miastem. Także dziś właściwie w samych Katowicach problem zgody na odchodzenie nie występuje, natomiast rzeczywiście, jeżeli spojrzymy na inne miasta, jak Bytom, jak do niedawna jeszcze Zabrze, gdzie tego górnictwa jest jeszcze więcej, no to w tym momencie taka zgoda musi być wypracowana i najlepszym jednak sposobem będzie właśnie zharmonogramowanie, tak, tej transformacji gospodarczej od węgla do zielonej energii, no, na akceptowalnym społecznie poziomie, przy czym oczywiście też musimy mieć z tyłu głowy założenia i cele Unii Europejskiej.
Czy Katowice jako stolica regionu są miastem otwartym na zmiany? Katowice są progresywne?
Generalnie Katowice są bardzo otwarte na zmiany. Kiedy byśmy wyszli z tej sali i rozejrzymy się dookoła, to właściwie sama architektura nas już przekonuje, jak bardzo mocno miasto się to zmieniło w ciągu ostatnich 30 lat. No, zrobiliśmy olbrzymi skok właśnie od odejścia od dawnego ciężkiego przemysłu, od dawnej starej gospodarki po innowacje, po właściwie tak naprawdę miejsca w kopalniach, miejsca w fabrykach zamieniliśmy na biura i właśnie wartość dodaną generowaną przez umysły ludzi.